Mistrzostwa Świata w Katarze. Impreza, która na razie zeszła na dalszy plan, ale trzeba pamiętać o marcowych eliminacjach do niej. Losowanie eliminacji natomiast siódmego grudnia, dlatego postanowiłem zrobić własne losowanie. Zobaczmy, gdzie trafi reprezentacja Polski. Serdecznie na nie zapraszam. Hejka, to jest Super Dario i was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, tak jak mówiłem we wstępie, losowanie. Mm. Ci, którzy oglądają mój kanał już od trochę dłuższego czasu, pamiętają, że zrobiłem eliminację, losowanie, elimina-, losowanie grup do Mistrzostw Świata dwa tysiące osiemnaście. Wtedy, no, do niedawna najpopularniejszy filmik, potem przybył to filmik o meczu z Unią Leszno. Ym, no ale generalnie, yy, losowanie, tylko że nie chce mi się robić tych wsz-, dla wszystkich, bo to umówmy się, mało kogo interesuje, więc po prostu zrobimy tylko losowanie dla reprezentacji polskiej. Mam tutaj koszyk pierwszy, zobaczymy z ko-, kogo tutaj trafimy, z koszyka trzeciego, czwartego, piątego, no i czy będzie potrzeba losowania z szóstego, bo jest tylko pięć drużyn, jest pięć grup pięciozespołowych i pięć grup sześciozespołowych. Ym, także to już przejdźmy do, ym, przejdźmy do pierwszego losowania. Y, A w pierwszym koszyku czekają na nas Holandia, Anglia, Włochy, Belgia, Niemcy, Hiszpania, Francja, Dania, Portugalia, Chorwacja. Osobiście chciałbym trafić na Chorwację, może też Danię. No to są zespoły, no Dania jest najsłabsza ewidentnie, a Chorwacja w mocnej przebudowie i w dużym dołku, więc no, na te dwa zespoły chciałbym trafić. Yy, No ale zobaczymy, na kogo koniec końców trafimy. A więc Włochy, drużyna, której chyba, którą każdy ma już chyba potąd. Dwa, najpierw Liga Narodów, pierwsza edycja, potem Liga Narodów, druga edycja, jeszcze teraz eliminacje. No ja już szczerze, jakby tak się to ułożyło, to ja już miałbym Włochów już potąd. No ale dobra, po reprezentacji Włoch pora przejść do koszyka trzeciego, równie groźnego, bo o ile z pierwszego koszyka liczymy się z tym, że ciężko będzie awansować gdzieś, yy, ale drugie miejsce daje awans do barażu, więc wypadałoby trafić z trzeciego koszyka naprawdę turbo łatwy zespół, żeby można było spokojnie dojść do baraży i tam już zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie w trzecim koszyku mamy Grecję, Finlandię, Rosję, Irlandię Północną, Czechy, Irlandię, Norwegię, Islandię, Szkocję i Węgry. Najbardziej się obawiam Węgier i Rosji. No w Rosji teraz trochę zamieszanie ma, ale to dalej porządna ekipa. Ale najbardziej chciałem trafić chyba na Grecję, Finlandię i Islandię. Takie trzy zespoły, które nie awansowały na Euro z tych wymienionych, także, także na pewno najłatwiejszy. Tak losujemy. I zobaczmy, na jaki zespół trafi reprezentacja Polski na Irlandię Północną i to też jest zespół, którego już mamy przesyt. Mistrzostwa Europy dwa tysiące szesnaście. Teraz Mistrzostwa Europy w dwa tysiące dwudziestym, a nie, przepraszam, Słowacja awansowała, przepraszam. No ale będziemy grali z nimi w eliminacjach, jeśli tak się to ułoży oczywiście.
Koszyk czwarty, z pozoru, z pozoru łatwiejszy, ale nie zawsze tak musi być. Są tu ekipy naprawdę solidne. W każdym razie mamy tutaj Gruzję, Izrael, Białoruś, Luksemburg, Bułgarię, Macedonię Północną, Czarnogórę, Bośnię i Hercegowinę, Słowenię i Albanię. Słowenia będzie groźna, co już pokazała w eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego. Macedonia Północna, fajna paka tu się szykuje. Reszta ekip myślę, że do ogrania. Bośnia i Hercegowina nie jest taka straszna, jak ją malują. No i proszę bardzo, Bośnia i Hercegowina. Dlaczego nie możemy trafić na jakiś nowy zespół? Tylko cały czas takie zespoły, których no już sram nimi generalnie. No dobra, koszyk piąty. Koszyk piąty. No to jak już idziemy zespołami, którym już, y, których mam dość, no to trafimy na Armenię albo na Łotwę, bo z nimi też w sumie niedawno graliśmy w eliminacjach, więc no. No ale dobra, mamy w tej grupie Łotwę, Cypr, Andorę, Kazachstan, Armenię, Litwę, Azerbejdżan, Estonię, Wyspy Owcze, Kosowo, Łotwę, Cypr, Andorę. Dobra, to już mówiłem to co na początku. Armenia, Azerbejdżan, ciężkie to by były wyjazdy. Myślę, że reszta ekip do ogrania fajnie, a jeszcze Kazachstan. O, Kazachstan, no tak, no tak. Kazachstan, no. Nie jest łatwo, nie jest naprawdę, muszę wam powiedzieć, łatwo. No dobra, Włochy Włochami, ale Irlandia, Bośnia, Kazachstan. Ciekawa grupa się szykuje. No i teraz jeszcze pora zobaczyć, czy w koszyku szóstym też coś trafimy. I o koszyk szósty. Generalnie na eliminacji, w eliminacjach będzie pięć grup pięciozespołowych, więc takie tutaj też szablony, pięciozespołowa grupa i pięć grup sześciozespołowych. I to są właśnie pięć najsłabszych zespołów w Europie. Nie zgadzam się z częścią, bo tam na przykład w piątym koszyku była Andora, a tutaj mamy Maltę i Mołdawię. No myślę, że oni są jednak półkę wyżej niż Andora. No ale w każdym razie Mołdawia, Malta, San Marino, Gibraltar, Liechtenstein i pięć grup pięciozespołowych. Także zobaczmy, jaki los czeka Polskę tutaj w tych eliminacjach. Pięciozespołowa grupa, więc nie trafiamy nikogo nowego. Yy, także Polska zmierzy się z Włochami, Irlandią Północną, Bośnią i Hercegowiną i Kazachstanem. No nie powiem, grupa trudna, yy, niełatwa. Yy, no i co mogę jeszcze więcej dodać? No będzie ciężko nawet o drugie miejsce dające baraż, a co dopiero... O ludzie, dobra. Co dopiero o jakimś tam poważniejszym celu, chociaż możliwe, że dostaniemy się do baraży Ligi Narodów, bo takie też chyba będą, ale to nie, nie, to chyba jednak się nie dostaniemy. Coś, coś mi się pomyliło. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Napiszcie w komentarzu, jaką grupę wy byście y, chcieli dla reprezentacji Polski. No i cóż, no i widzimy się w kolejnym odcinku, może z Fify, może ciekawostki, bo mam przygotowane o polskich klubach w końcu ciekawostki. Także cóż, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.